Pierdolnie na stelaż. A nie, stelaż mokro.
Pierwsza
Kurwa!
Ja pierdolę, czy nie, żebym się śmiał, no nie? O, cały Adek? O, chyba nie cały.
Zdrowo przytulił.
Jaja! Jakie jaja, Adi? O.
O, ostatni się, kurwa, strasznie, kurwa.
O kurwa. Bez bielizny jest!
Adi cały?
Czekaj, Adi, Adi, reanimuję cię.
<laughs>
Dobra, żałuję! Żałuję!
Ale pierwsza dwunastka była.
A co się rozjebało?
Kurwa, nic się nie rozjebało. No ten, ale zobacz to, kurwa, Adi.
Adi sobie zagiął, kurwa, blachę. A jak?
Nie, dobrze dałeś.
Pierwsza dwunastka w życiu, Adrian, ja pierdolę, no.
Szybka się porysowała.
Dobrze dał, dobrze. Ty, wygiąłeś chyba stelaż, kurwa.
Ale nie udawaj, że cię boli już, ty.
Kolano mi się boli.
To. Ojejku, ale nie ogoliłeś nóg.
No, w pończochach jest, ty.
No.
Uuu.
<laughs>
Pokaż to jeszcze.
Jeszcze raz, dawaj. Ty, kask, zobacz, kask, nowy kask.
Wylakierowane. Poczekaj, poczekaj.
Ale poszło.
No.
O kurwa.
Daj się wytrę.
Kamszot, kurwa.
Kamshot. Na ranę. Nie rzucaj, chuju. Dobra, odstawić ci maszynę?
Na tamtą stronę, na którą on le... Tak, zalał się, na bank. No.
No ja akurat pamiętam.
Długo potem. Śmiało, no.
O, o, już.
Weź na
Już zaczyna korcić.
Dawaj z popłychu, ty. No.
Ale akumulator ma dobry, nie? Dobrze kręci.
Dawaj.
Tylko ze sprzęgła nie strzelaj za bardzo. <laughs>